Budynki zmieniały się w plątaninę prętów zbrojeniowych i spętanego betonu, grzebiąc pod ich zwałami swoich obrońców. Wspomina Jerzy Mirski, Andrzej Jurek, zgrupowanie Leśnik. Nagle podłoga podskoczyła. Huk, rumor walących się murów, kurz, dym, ciemno. Bolek się rusza, więc żyje. Nie czuję, aby mnie coś bolało. Wyciągnęliśmy broń i resztę ekwipunku i pobiegliśmy odgrzebywać zasypanych. Niewielu udało się uratować. Wspomina Stanisława Kossakowska, pseudonim Barbara, zgrupowanie Leśnik. Dzień dzisiejszy był najcięższym ze wszystkich dotychczasowych. Straty wielkie. Kompania podporucznika Bolka już nie istnieje. Z całego zgrupowania pozostało nas może już tylko półtorej setki. Gruz i makabra po tych nalotach. Bomby rozrywały ludzi i mury. Wybuchy wyrzucały w górę szczątki ludzi i gruzów. Wszystko leży pomieszane.
I to tak zrobię. Mama jest tam. Tam na moje. Wiktor. Ja jestem.
Gdzie mama? Chodź. Możesz zobaczyć?
Sytuacja Starówki stawała się coraz bardziej dramatyczna. Brakowało wszystkiego, a przede wszystkim wody i amunicji. Ranni umierali w powstańczych szpitalikach wskutek braku leków. Pułkownik Wachnowski wydał rozkaz do połączenia dwóch dzielnic Starego Miasta i Żoliborza w celu ewakuacji rannych i uzyskania łatwiejszego dostępu do Puszczy Kampinoskiej z jej zrzutowiskami sprzętu. Na przeszkodzie stał jednak silny niemiecki garnizon na dworcu gdańskim i fortach Cytadeli oraz niemieckie pociągi pancerne poruszające się po torach linii obwodowej. Natarcie miało się odbyć z dwóch stron jednocześnie. Brak synchronizacji doprowadził do olbrzymich strat po stronie powstańczej. Kilkunastu rannych leżących na boisku KS Polonia Niemcy rozjeździli czołgami. Wspomina Wojciech Szymanowski, pseudonim Synon, 11 Pluton, kompania Maciek, batalion Zośka. Skalski leży pod wagonikiem i pokazuje na ulicę Muranowską. Sytuacja musi być bardzo ciężka. Chwile ciągną się jak wieczność, a nic nie wskazuje, że pójdziemy dalej. Do cholery Szkopi rzucili do Wolki całą ciężką broń maszynową, szafy i samoloty. Co chwila ciężki zgrzyt przeszywa powietrze. Słupy kurzu i dymu przesłaniają widok. Nad nami krąży eskadra sztukasów. Coraz mniejsze okrążenia. Wybuch bomb wstrząsają powietrzem. Mamy rannych. Sanitariuszka Ewa wysuwa się z grupy wagoników. Wpada na otwartą przestrzeń i widzę, jak biegnie lekko pochylona z rozwianym włosem. Obok mnie padają niemieckie granaty. Odwracam na chwilę głowę. Rzucam jakiś rozkaz. Szukam oczami Ewy. Ewa leży na ziemi. To niemożliwe, to nieprawda. Ona żyje. Ona musi żyć. Znów padają granaty. Słyszę głos Skalskiego. Przejmujesz dowództwo nad całością. Cofamy się. Rannych było coraz więcej i ich sytuacja stawała się najbardziej dramatyczna. Tych, których udawało się wynieść spod ognia, wydobyć spod gruzów i ocalić od brutalności niemieckich zwyrodnialców, znoszono do powstańczych szpitalików. Jeden z nich Mieścił się w podziemiach PWPW. Kierowała nim dr Hanna Żabińska-Pertynowska, pseudonim Rana. Wspomina Wanda Tołoczko-Pawelska, Wanda z zespołu dr Rany. Któregoś dnia przybiegła do nas śliczna dziewczyna, sanitariuszka Zośka, żywa pochodnia. Po drodze zrywała z siebie odzież. Niestety, po kilku dniach zmarła. Nie mieliśmy szans, by uratować ciężej poparzonych. Wspomina Irena Karłowska, wówczas 14-letnia córka dr Rany. Mama w wieku 19 lat była wolontariuszką w służbie sanitarnej podczas wojny w 1920 roku. Już wtedy zetknęła się z cierpieniami i śmiercią. Ale tego, co działo się w powstaniu, nie mogła znieść. Widziałam, jak strasznie przeżywała to, że młodzi żołnierze umierają jej na rękach, że wykonuje ciężkie zabiegi, nie mając lekarstw ani środków znieczulających, by złagodzić ich cierpienia. Było w niej mnóstwo ciepła i wrażliwości, ale przy rannych musiała się trzymać. Była bardzo opanowana. Do ostrzału PWPW włączyły się stojące na Pradze baterie dział 88 mm, pływająca po Wiśle kanonierka Pionier i wyrzutnie Nebelwerfer, zwane powszechnie na Starówce szafami. Grupa SS Gruppenführera Heinza Reisenfarta przystąpiła do generalnego szturmu na Stare Miasto. Do akcji wchodzi 10 batalionów piechoty i 2 szturmowe bataliony saperów wspartych dużą ilością najcięższego sprzętu. W następnych dniach walki przybierają na sile.
To pomniejsze to miejsce. Nie wiem. Może ty jakiś. To było to fajnie. A ty nie pokażę ci.
Ładowniczy do piata! Ładowniczy do piata! Wspomina Roman Marchel, pseudonim Rom, PWP 17S. 22 i 23 sierpnia ciężkie chwile dla nas. Stanowiska nasze zalewa do wysokości 3/4 metra, a stanowisk nie możemy opuścić. I tak przez 2 noce i 3 dni stoimy dosłownie po kolana w wodzie, a Niemcy stale szturmują.
Meldujcie co z bronią pancerną! Nie mamy już amunicji, mamy ostatni granat!
Do niemieckiego arsenału dołącza kolejna straszna broń. Do niemieckiego arsenału dołącza kolejna straszna broń. Powstańcy ze Starówki już ją poznali. 13 sierpnia 1944 roku w niedzielę wybuch niemieckiego nosiciela ładunków wybuchowych SDKFZ 301 Borgward na ulicy Kilińskiego spowodował śmierć ponad 300 osób. Tym razem jego zadaniem jest otwarcie drogi niemieckiej piechocie. Walki trwają wewnątrz budynku, pomiędzy jego piętrami i za oknami murów. 28 sierpnia, po miesiącu bohaterskiej obrony, wycieńczeni, pozbawieni amunicji i granatów powstańcy pod morderczym, huraganowym ogniem przeciwnika wycofują się ze zrujnowanego gmachu PWPW.
Mogę przestać się kręcić!
Wspomina Stanisława Kosowska, pseudonim Barbara, zgrupowanie Leśnik. Wyskakuje sanitariuszka Ula i pada na środku ulicy trafiona serią. Skacze za nią jej siostra Wala. I także pada. Wielu jednak przeskakuje całą ulicę. Oddziały kapitana Stefana i Jaronia już wyszły. Wyskakuje Jaroń, zostaje ranny, lecz biegnie ze swoimi. Porucznik Wicek ekspediuje swoją łuczniczkę Halę. Wyskakuje ona z plecakiem, w którym ma kancelarię zgrupowania. Seria przeszywa jej ciało w locie. Wyskoczył za nią termit. Za termitem musiałam wyskakiwać na rozkaz Szarego. Zatrzymałam się w ruinach domu przy ulicy Kościelnej. Tam kapitan Stefan zbierał niedobitków. W południe wszyscy uratowani ze zgrupowania przybyli na Mławską. Wspomina Bronisław Troński, podporucznik Jastrząb, zgrupowanie Leśnik. Byłem już wtedy ranny. Miałem tylko granaty. Niewielu z nas mogło jeszcze walczyć. Doktor Petrynowską widziałem ostatni raz 28 sierpnia, gdy pod koniec walk w wytwórni zeszliśmy do piwnic. Siedziałem przy rannych. Pani doktor, Niemcy są na drugim, trzecim i czwartym piętrze. Strzelają ze wszystkich stron. Niech pani idzie z nami, to ostatni moment, gdy możemy wyskoczyć na zewnątrz. Jestem lekarzem, powstańcem. Zostaję tu z rannymi, odpowiedziała z największym spokojem.
Po zajęciu gruzów wytwórni oddział Niemców zaczął rzucać do podziemi granaty. Doktor Rana wybiegła wprost na Niemców, krzycząc rozpaczliwie: „Przestańcie, to jest szpital!” Następna wiązka granatów zabiła doktor Ranę, stojącą obok niej sanitariuszkę i rannych w piwnicy. Pozostałych Niemcy poprowadzili na Wolę i większość z nich rozstrzelali w rejonie skrzyżowania ulic Kolskiej i Okopowej. Kilka dni po upadku PWPW 2 września 1944 roku ostatni obrońcy Reduty przeszli kanałami do Śródmieścia. Starówka upadła. Niemcy przystąpili do bezwzględnego mordowania pozostałych w staromiejskich piwnicach rannych powstańców i cywili. Krwią spłonęły powstańcze szpitale na Długiej i Podwalu. Rannych rozstrzeliwano, zabijano granatami, kolbami karabinów i palono żywcem. Walki o wytwórnię trwały przez 27 dni i były porównywane z najcięższymi walkami podczas oblężenia Stalingradu. Zmieniały się oddziały powstańcze biorące udział w walkach. Poza stałą załogą składającą się z PWP-17S 10 sierpnia załogę uzupełniła kompania OSA z batalionu Kiliński, a 21 sierpnia załogę wzmocniły oddziały zgrupowania podpułkownika Jana Szypowskiego, pseudonim Leśnik. Pod koniec walk o PWPW kilkakrotnie obrońców wspierały oddziały z batalionów Czata 49 i Zośka.
W walkach poniosło śmierć około 100 obrońców i około 70 Niemców. Mimo zniszczeń gmach powstańczej Reduty Mimo zniszczeń gmach powstańczej reduty został podniesiony z gruzów i jest dzisiaj jednym ze świadków pamięci bohaterskich dni sierpnia 1944 roku. Na zakończenie chcielibyśmy przypomnieć wiersz napisany przez Jana Romockiego, poległego na Starym Mieście żołnierza batalionu Armii Krajowej Zośka. Janek napisał ten wiersz w czerwcu 1942 roku, mając 17 lat. 2 lata po śmierci taty, potrąconego przez niemiecki samochód. Jadwiga Romocka, mama poległych braci, dała ten wiersz księdzowi kardynałowi Stefanowi Wyszyńskiemu, który następnie podarował go Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi II.
Od łez wylanych obłąkaniem uchroń nas, Panie. Od niepewności każdej nocy, od rozpaczliwej rąk niemocy, od lęku przed tym, co nastanie, uchroń nas, Panie. Od bomb, granatów i pożogi, i gorszej jeszcze w sercu trwogi, od trwogi strasznej jak konanie, uchroń nas, Panie. Od rezygnacji w dobie klęski, lecz i od pychy w dzień zwycięski, od krzywd, lecz i od zemsty za nie, uchroń nas, Panie. Uchroń od zła i nienawiści, niechaj się odwet nasz nie ziści, na przebaczenie im przeczyste, wlej w nas moc, o Chryste.
Moi drodzy, wszystkim bardzo serdecznie dziękujemy za przybycie na dzisiejsze widowisko Reduta PWPW. Bardzo dziękujemy za przybycie. Dziękuję wszystkim rekonstruktorom, którzy dzisiaj wsparli nas w tym całym projekcie. Dziękuję Państwowej Wytwórni Papierów Wartościowych i wszystkich, wszystkich. Jest to hołd tym wszystkim, którzy walczyli w sierpniowym lecie 1944 roku o wolność Warszawy, o wolność Polski.